Witam, witam wszystkie kryptoświry maniaków zdecentralizowanych projektów. Z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Słuchajcie, lecę do Was z nowym filmem, tym razem projekt, który nazywa się PolyDoge DAO. Jest to tak zwany Tomb Fork, czyli kopia znanego projektu Tomb, który kilka miesięcy temu zawojował rynek zdecentralizowanych finansów, powodując jakby ruch w stronę nowego trendu, po którym zaczęły pojawiać się właśnie forki, czyli kopie tego projektu z racji tego, że pierwszy pierwowzór osiągnął niesamowity sukces i tak naprawdę do dziś trzyma swoją pozycję lidera, jeżeli chodzi o te projekty. Tym razem PolyDoge DAO, słuchajcie, który wystartował na sieci Polygon, czyli będziemy tutaj używać natywnego tokenu Matic, którym będziemy mogli kupować jeden z dwóch, bądź też dwa tokeny, ponieważ w tym projekcie tak mamy dwa tokeny natywne, które mają mocną zależność między sobą, między sobą i dzięki temu tak naprawdę tworzony ekosystem w tym projekcie powoduje to, że jesteśmy w stanie zarabiać bardzo wysokie A P R-y w przypadku stakowania bądź też prowadzenia tak zwanych L P tokenów w konkretnych parach walutowych. Słuchajcie, na czym polega i co możemy tutaj robić? Mamy tak naprawdę do dyspozycji kilka opcji, dzięki którym możemy zarabiać sobie pasywnie i tak naprawdę w żaden sposób nie blokując naszych środków. Tak więc tutaj tylko i wyłącznie stakujemy, sprzedajemy, realizujemy zyski tylko i wyłącznie wtedy, kiedy my sobie tego życzymy. Tak więc wchodząc bezpośrednio w głąb samego projektu, mamy do dyspozycji kilka możliwości, które wchodzą w skład całego ekosystemu. Jest to farma, gdzie mamy możliwość farmienia konkretnych tokenów przy odpowiednich A P R-ach, czyli farmienia, tworzeniu tak zwanych L P tokenów w różnych parach i mamy tutaj jakby wskazane dzienne A P R-y, czyli już stopa zwrotu nieuwzględniająca, e, reinwestycji i w tym przypadku mamy między dwa przecinek osiemdziesiąt pięć a cztery piętnaście, w zależności od tego, jaki, jaki L P token tworzymy, e, i, e, oczywiście jak ma się to do ceny tych dwóch tokenów. Tym samym to jakby determinuje wysokość A P R-ów. Słuchajcie, w przypadku L P tokenów, które tworzymy, musimy pamiętać też o tak zwanej nietrwałej stracie, czyli bud-, tworząc tak naprawdę L P token, tworzymy go z dwóch odmiennych tokenów, który każdy z nich ma odpowiednią wartość. I między sobą, jeżeli jeden spada, drugi rośnie, tak naprawdę tworzy się dysproporcja, która powoduje, może powodować tak zwaną nietrwałą stratę. Tak więc pamiętajcie, jeżeli nie wiecie, czym jest nietrwała strata i chcielibyście uzyskać więcej informacji, to zapraszam do, e, Akademii Binance. Znajdziecie w Google, wpisując, co to jest nietrwała strata i macie tam obszerny artykuł opisujący jakby ten, e, tą, e, tą nietrwałą stratę. Tak więc możemy w pierwszej kolejności jakby w-, zdecydować się na stworzenie L P tokenów i kopiemy konkretny token, który również wykorzystujemy, słuchajcie, do tego w przypadku, kiedy wykopiemy sobie odpowiednią ilość, tokenu możemy przejść do tak zwanego boardroom, gdzie możemy stakować ten nasz wykopany token, który kopiemy w farmach i wydobywać ten drugi token, który będzie jakby tokenem naszą nagrodą. Tak więc słuchajcie, tak jak mówiłem, w tym, w tym modelu mamy dwa tokeny, które są mocno zależne od siebie i jeżeli dobrze rozpracujemy sobie tą strategię, tak naprawdę jesteśmy w stanie stworzyć sobie bardzo fajną maszynkę, która daje nam pasywny dochód. Tak więc boardroom, czyli miejsce, w którym możemy stakować nasze wykopane wcześniej token Posher i Poldoge, Pol dolar, przepraszam, pół dolar, który jest właśnie naszą nagrodą, a ten token P D Share kopiemy bezpośrednio, tworząc tak zwane L P tokeny na zakładce Farma. I wykopując ten token używamy również jednego, jak i też drugiego tokenu, w zależności od tego, którą parę wybierzemy. Tak więc słuchajcie, ta zależność jest mocna i powoduje to, że jakby jeden token z drugim tworzą łączny, cały ekosystem, to są naczynia połączone, które przy odpowiedniej, tak jak mówię, strategii jesteśmy w stanie stworzyć sobie bardzo fajną maszynkę do zarabiania. Kolejną opcją do zarabiania, słuchajcie, jest możliwość wykupienia tak zwanych nodów, w których możemy, słuchajcie, wykupując takie nody, zarabiać stały A P R, który tak naprawdę daje nam kolejną opcję jakby zarabiania. Tak więc kupując odpowiednią ilość nodów, jesteśmy w stanie generować token P, przepraszam, pół dolar, który daje nam później możliwość powrotu na przykład do farmy i, w, że tak powiem, wrzucenia go bezpośrednio do L P tokenów którejś z wybranych par. Kolejna rzecz, słuchajcie, jeżeli chodzi o sam projekt, projekt jest audytowany, tak więc mamy tutaj informacje na temat samego projektu. Możecie sobie przeczytać audyt dotyczący smart kontraktów, które są wykorzystywane w tym projekcie. Dodam również, że ten projekt nie jest tak zwanym dAppem, jest to zdecentralizowany projekt, w którym my swoje środki stakujemy i w każdej chwili możemy wyciągnąć. Słuchajcie, tutaj nie ma jakby sytuacji takiej, której musimy te środki trzymać określony czas. Mamy też opcję gambling, czyli tak zwane kasyno, w której również wykorzystywane są tokeny natywne tego projektu do tego, żebyśmy mogli pobawić się troszeczkę w hazard. Tak więc słuchajcie, bardzo dobrze skonstruowany ekosystem. Projekt ma mocne szanse na to, żeby utrzymać się mocno na rynku, utrzymać tą swoją pozycję, a nawet jeszcze tym bardziej, żeby ta pozycja rosła, ponieważ jest to projekt na sieci Matic, a na Matic, przepraszam, na sieci Polygon, a na tej sieci nie ma zbyt wielu dobrych, mocnych projektów, które dałyby jakby no, możliwość zarabiania pasywnego na zwykłym stakowaniu. Tak więc słuchajcie, projekt moim zdaniem wart uwagi, jeżeli chodzi o wejście. W kolejnym filmie, słuchajcie, pokażę Wam strategię, jak ją, jak ją tak naprawdę sobie przygotować, jak stworzyć tak zwany L P token, jak wprowadzać tokeny konkretne do stakowania, kupując je wcześniej na giełdzie QuickSwap, operującej oczywiście na, na sieci Polygon. Zresztą mogę pokazać tutaj przykład, w jakim możemy sobie kupić, słuchajcie, token, current price. Wpiszmy sobie ilość, kupujemy, przechodzimy do QuickSwap, kupujemy sobie P D dolar, kupujemy sobie za trzysta matików, dwieście sześćdziesiąt cztery P D dolary. Nie, przepraszam. Czekajcie chwilę, bo nie spojrzałem. Ja chcę wrzucić w Badroom, czyli będę kupować tokeny PoShare. OK. I tu mamy A P R tysiąc dwieście dwadzieścia sześć, to już jest w skali roku, czyli trzy procent skali dnia. E, kupujemy sobie P D Share na trzysta matików. OK. Czekamy, aż transakcja zostanie zatwierdzona. Spójrzmy na MetaMask. Czekamy, czekamy. Wracając jeszcze do platformy, słuchajcie, i w tym momencie przejdę sobie do Badroom i będę stakować. Wcześniej poczekam tylko, aż mi się pierwsza transakcja zakończy. Ok. Uno momento. Czekamy. Cały Matic. Dajmy sobie sto dwadzieścia. Nie mogę. sto dwadzieścia. Lecimy.
Ach, no niestety mamy w tej chwili obciążenie sieci. Słuchajcie, ja na sekundę wyłączę, po prostu nie będę przeciągać i włączę, jak już będziemy po... A, chyba że już poszło, słuchajcie. Coś tam widziałem. No nie, poczekam, aż mi to za... Dobra, słuchajcie, wracam już do Was, sieć mocno obciążona, natomiast w międzyczasie postanowiłem, że jednak zrobię coś innego i wprowadzę nie wstakowanie, ale utworzę L P token po to, żeby móc kopać sobie token P D Share, ten sam, z którego jakby, ten sam, który jakby bezpośrednio kupuję, bądź też, ale to już jest kwestia jakby z, wyboru odpowiedniej waluty. I będę kopać ten token P D Share, stakując tak zwany L P token, tworząc płynność bezpośrednio na platformie i zaraz Wam pokażę, jak to zrobię. Kupiłem już token P D Share za połowę wartości mojego budżetu, który chcę przeznaczyć na stakowanie, na stworzenie tej, tej płynności. I teraz słuchajcie, mam już token, przeznacz-, chcę przeznaczyć na to sześćset matików i za trzysta matików kupiłem w tej chwili tokena P D Share i teraz za tą samą ilość muszę kupić tak zwany token L P token, czyli utworzyć L P token, dokupując, słuchajcie, E T H, bo w tym przypadku będę chciał skorzystać z E T H, ponieważ E T H, Ethereum jest tą walutą, która jest stabilną w miarę, tak więc tutaj myślę, że warto sobie zabezpieczyć chociażby połowę tego kapitału stabilnym tokenem, ponieważ nie wiemy, jak P D Share będzie się zachowywać w przyszłości. Tak więc słuchajcie, co robimy? Przechodzimy sobie bezpośrednio do QuickSwap, mam swój P D Share i za resztę matików, za trzysta matików kupuję sobie Ethereum na sieci Polygon. E T H trzysta i mam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt procent swoich matików wydałem na token P D Share i pięćdziesiąt, i pozostałe pięćdziesiąt tokenów, e, czekajcie, czekajcie, musimy, bo zaraz znowu nam się wydłuży okres. Zwiększamy gaz i pozostałe pięćdziesiąt procent, słuchajcie, przesyłam na zakup Ethereum, tworząc w ten sposób podwaliny jakby L P tokenu i zaraz Wam pokażę, jak ten L P token stworzyć. Czekamy, tylko zobaczymy. Strasznie ten Matic muli dzisiaj, no ale to nic nowego, jeżeli chodzi o Matic. Dobra, mam już to Ethereum i teraz słuchajcie, wracam ponownie na platformę P D Share, przepraszam, PolyDoge DAO i tworzę tak zwany L P token, mając już te dwa tokeny, czyli P D Share i E T H, e, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Czyli wracamy ponownie do, e, QuickSwap i tworzymy płynność. I teraz słuchajcie, co ja robię. Daję tutaj max I pokazuje mi, że no mam troszeczkę za mało. Musi być nie więcej niż tą ilość, którą ja mam tutaj w tym momencie. Tak więc możemy sobie dać maksymalnie na dole. W ten sposób wykorzystujemy pięćdziesiąt procent i pięćdziesiąt procent jakby budżetu, tworząc teraz w tej chwili tą płynność. Daję approve E T H. OK. No, chyba nie zwiększyłem gazu. O. Poczekamy chwilę. Dobra, mamy zaakceptowane i teraz dajemy approve P D share. Ok, tutaj nie ma jakby gazu za to. Ok. I stworzymy za chwileczkę L P token. Czekamy tylko na zaakceptowanie transakcji. Ok. Niech nam tylko to zmieni na e, supply. No co jest? Approve. Ok, czyżby nie, czyżby nie poszła ta transakcja? No strasznie, strasznie. Słuchajcie, dzisiaj jest jakaś tragedia, jeżeli chodzi o Matic. O, o już coś tam nam wyskoczyło. Ok, dajemy potwierdź. Dobra. Czekamy. Teraz za chwileczkę nam wskoczy supply, ok. Dajemy supply, tworzymy zero przecinek cztery dwa dwa tak zwanego L P tokenu, czyli połączenia Ethereum oraz P D Share. Tu zwiększymy gaz, żeby nam... Ok, potwierdź. Dobrze, transakcja potwierdzona. Czekamy tylko jeszcze na MetaMask. No niestety tyle to trwa na Matiku. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Myślę, że i tak lepiej niż na Ethereum, tak więc nie ma co narzekać. Dobra, mam już dodaną, słuchajcie, płynność. Teraz wracamy ponownie na PolyDoge DAO. Tak? Mamy już jakby L P token utworzony. Przechodzimy na farmę. Przechodzimy do konkretnej pary, którą chcemy w tej chwili stakować. trzy i pół procent, pamiętacie, dzienny A P R. On oczywiście będzie zmienny, bo jest uzależniony przede wszystkim od T V L, czyli ilości złożonej płynności w formie L P tokenów i od ceny jednego, jak i drugiego tokenu. Ok. Dajemy approve.
Ok, czekamy. Spójrzmy sobie jeszcze tutaj na chwileczkę. Ok, mamy już tą naszą płynność widoczną. Wracamy w tej chwili do PolyDAO. Ok, mamy approve. Czekamy jeszcze tylko na potwierdzenie w MetaMasku. Ok. <clears throat> I teraz słuchajcie, musimy sobie odświeżyć. Niestety tak to działa. I dodajemy naszą płynność. Dajemy max, confirm. Tu jeszcze raz sobie zwiększymy ten gaz. Czekamy, czekamy. I za chwileczkę, słuchajcie, rozpocznie się kopanie tokenu P D Share. I właśnie się ono rozpoczęło. Jeszcze zobaczymy MetaMask. Ok, mamy. Odświeżamy stronę. trzy pięćdziesiąt jeden. No i mamy, słuchajcie, siedemset osiemdziesiąt osiem dolarów to jest jakby mój udział w przypadku tej płynności, w tej parze konkretnej. Z tych siedmiuset osiemdziesięciu ośmiu dolarów kopać będzie mi z prędkością dzienną trzy i pół procent z tej kwoty, czyli mamy jakieś tam dwadzieścia kilka dolarów, dwadzieścia pięć dolków mniej więcej. I co do tych tokenów, możemy je wypłacać w każdej chwili, tak samo jak możemy wypłacić tą płynność. Zresztą płynność, wypłacenie płynności to jest tak naprawdę odwrotna procedura jak przy w, wrzucaniu tej płynności, czyli dajemy minus, wyciągamy tą płynność, wracamy do Quick Swap, gdzie mamy tą płynność, ona się pojawia tutaj, dajemy remove i zwyczajnie wyciągamy. Wtedy taki L P token dzielony jest bezpośrednio na Ethereum i na P D Share i w zakładce, słuchajcie, Swap możemy sobie Ethereum zamienić z powrotem na Matiki, tak samo jak P D Share możemy również zamienić na Matiki. Słuchajcie, polecam ten projekt, polecam się zastanowić nad nim. Oczywiście pamiętajcie o czymś takim jak właśnie nietrwała strata, czyli wartość, którą tu mamy, siedemset osiemdziesiąt osiem dolarów, ona będzie cały czas się zmieniać. Ona może rosnąć, ale może też maleć, ponieważ Ethereum może rosnąć, a może też maleć. P D Share może rosnąć, ale również też im, y, spadać jego cena. Słuchajcie, projekt wygląda bardzo dobrze, tak jak mówię, ma bardzo mocno rozbudowany, em, ekosystem, ekipa po audycie, mamy kasyno, czyli ten gambling dodatkowo wszędzie wykorzystywany jest token, jeden jak i drugi, duża zależność między jednym a drugim, tak więc słuchajcie, ja wbijam, bo dla mnie to jest kolejny fajny projekt, jeżeli chodzi o zdecentralizowane finanse, a warto wykorzystywać takie, tym bardziej, że tutaj w tym przypadku tak naprawdę w żaden sposób nie zamrażamy naszej naszych tokenów, naszej gotówki. Zwyczajnie w każdej chwili możemy z niego wyjść. Słuchajcie, tyle z mojej strony. Zapraszam do naszej grupy zdefiniowani kropka p l, link bezpośrednio pod tym filmem do grupy, jak również link do strony PolyDoge DAO znajdziecie również w opisie tego filmu. Tak więc dziękuję bardzo, trzymajcie się, do następnego, hej.